Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.
A w dzisiejszej audycji kulinarnej keto kulki kokosowe. To propozycja takiego szybkiego deseru, nie wymagającego pieczenia. Czas przygotowania to około 10 minut. Oczywiście nie licząc czasu schładzania w lodówce, bo ten czas się wtedy wydłuży o pół godziny. Porcje wyjdzie nam około 10-12 kulek właśnie z tych składników, które za moment Państwu zaprezentuję. Ale zanim o przepisie i o sposobie przygotowania, kilka słów o kokosie. Choć bywa nazywany orzechem kokosowym, to w rzeczywistości jest owocem pestkowym, podobnie jak brzoskwinia. Owoce kokosa mają twardą, wodoodporną skorupę i mogą unosić się na wodzie nawet przez kilka miesięcy, nie tracąc przy tym zdolności kiełkowania. Dzięki temu rozprzestrzeniają się po tropikalnych wyspach. Kokosowa woda to naturalny izotonik. Zawiera elektrolity, potas, magnez i wapń. W czasie II wojny światowej używano jej nawet jako płynu infuzyjnego, gdy brakowało krwi w szpitalach polowych. W wielu krajach Azji i Oceanii palma kokosowa nazywana jest drzewem życia. Dlaczego? Ponieważ każda jej część ma zastosowanie. Owoc do jedzenia, liście na dachy, włókno kokosowe na liny i materace, a pień, oczywiście tak jak u nas w kraju, z pnia wyrabiamy meble. Wiórki kokosowe powstały przez przypadek. Początkowo były odpadem po produkcji mleka kokosowego. Dopiero w XX wieku zaczęto je suszyć i wykorzystywać jako składnik deserów. Dzisiaj są podstawą tysięcy przepisów zarówno w diecie keto, jak i diecie niskowęglowodanowej oraz w przepisach dań wytrawnych i słodkich, bo wiórki kokosowe nie muszą być tylko na słodko. Filipiny, Indonezja i Indie odpowiadają łącznie za ponad 70% światowej produkcji kokosów. Największy kokos świata, i tutaj już rekord Guinnessa, należy do palmy z Seszeli. Jej owoc zwany Coco de Mer może ważyć nawet 42 kg i mieć obwód ponad 90 centymetrów. Największe danie kokosowe świata powstało w roku 2017 na Sri Lance. Przygotowano wówczas największe curry kokosowe z ponad 2000 kokosów. Olej kokosowy jest jednym z najbardziej uniwersalnych produktów naturalnych, używany do smażenia, do demakijażu, do masażu i pielęgnacji włosów. Wszechstronne zastosowanie kokosa w różnych formach i odsłonach. Dzisiaj będą nam potrzebne wiórki kokosowe i olej kokosowy. Składniki keto kulek kokosowych są następujące. 100 g wiórków kokosowych, 80 g serka mascarpone, Jedna łyżka oleju kokosowego, olej w formie płynnej. Jeżeli jest ciepło, nie trzeba go dodatkowo roztapiać, ale gdy przyjmie formę stałą, należy roztopić do naszego przepisu. 2 łyżki erytrytolu, można użyć ksylitolu, ale można także zastosować cukier albo miód, co kto woli i co kto lubi. Pół łyżeczki ekstraktu waniliowego to kolejny składnik. Migdały blanszowane, po jednej sztuce do środka każdej kulki, w zależności od tego, ile kulek nam wyjdzie z tego przepisu. I tak jak wspomniałam, od 10 do 12, ale być może będzie tych kulek jeszcze więcej, więc nie należy wyliczać co do sztuki, tylko mieć ich trochę więcej w zapasie. No i dodatkowe wiórki kokosowe do obtoczenia naszych kulek. Powtarzam składniki. 100 gramów wiórków kokosowych, 80 gramów serka mascarpone, jedna łyżka oleju kokosowego roztopionego w formie płynnej, 2 łyżki erytrytolu lub ksylitolu, można zastąpić cukrem albo miodem, pół łyżeczki ekstraktu waniliowego, migdały blanszowane po jednej sztuce do środka każdej kulki i jeszcze ewentualnie dodatkowe wiórki kokosowe do obtoczenia. W misce łączymy serek mascarpone, płynny olej kokosowy, słodzidło, którego używamy do przygotowania tego przepisu, ekstrakt waniliowy i całość mieszamy na gładką masę. Następnie dodajemy 70 gramów wiórków kokosowych i dokładnie łączymy. Jeżeli masa będzie zbyt luźna, możemy jeszcze podsypać wiórkami kokosowymi, bo tutaj ta ilość dodana do naszego przepisu jest tak naprawdę umowna. Należy obserwować, jak konsystencja naszej masy wygląda. Po zagnieceniu i wymieszaniu tych wszystkich składników wstawiamy masę na kwadrans do lodówki, aby lekko stwardniała. I po tym czasie formujemy kulki wielkości orzecha włoskiego. Do środka każdej wkładamy jeden blanszowany migdał. Obtaczamy w pozostałych wiórkach kokosowych i wstawiamy do lodówki na 30 minut. To minimum schładzania, można schładzać dłużej, nie ma przeszkód. I to w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o te kuleczki. Później wyjmujemy z lodówki i możemy zajadać. Dzisiejsza propozycja w jadłodajni to keto kulki kokosowe.
Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.